Każde dziecko lubi marzyć o krainach niby giby, stoczyć walkę z wilkołakiem, ha! <laughs> Który jada tylko ryby.
Twoja mama bardzo cię kochała. Chciała, żebyś poszedł na studia, marzyła o tym, żebyś został prawnikiem.
No wiem, tato, powtarzasz to za każdym razem, kiedy chcę z tobą porozmawiać.
Odrobiłeś lekcję?
Bu! No co się tak przestraszyłeś, co? Słuchajcie, jakby coś, mnie tutaj nie było. Cii.
Yeah!
Nic?
Może do kosza na śmieci głuptasa.
Nie, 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 nie.
Wrzucimy!
Wrzucimy!
Nie, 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 ej, ale nie, nie, chłopaki, nie, nie, ej, ale ja nie chcę, naprawdę, ej!
Dawaj!
Jakbym był starszy... A! Jakbym był starszy, to bym wam pokazał. Nazywam się Bastian. Bastian Baltazar Bax.
Ha. To dosyć dziwne nazwisko z tymi trzema B. Skoczne elfy, brzydkie ogry i maleńkie leśne skrzaty. Czy to nie jest książka dla ciebie? Niektóre książki
A?
mogą być niebezpieczne.
Niekończąca się historia. Aaaa! Gdzie ja jestem?
Fantazjanie, drogi panie! Woo!
Gdzie?
W świecie ludzkich snów i marzeń.
W labiryncie słów i gestów, uczuć, marzeń i symboli, uwierz w siebie i w naukę, ona zawsze cię obroni.
Patrz, stara!
To niemożliwe! Przełknij szybko te źdźbła trawy, które w paszczy nam zostały. Najpierw do literki W dodaj samogłoskę I. Potem dodaj nazwę ptaka. Chcesz, podpowiem ci.
Aha.
Kolorowa to papuga, która gada ludzkim głosem. Powodzenia, Bastianie, powodzenia.
Dziękuję.
Plotki, kłamstwa, pomówienia, lekkie jak gołębie pióra, szybko stają się prawdziwe, mimo że to zwykła bzdura.
Podpisz, bratku, tę umowę,
A po co?
aby wygrać z pustki mocą.
<laughs> Jasne. Smoku szczęścia,
Tak, Bastianie.
czy pomożesz mi się dostać do południowej wyroczni? Tylko ona może uratować Fantazjanę i małą cesarzową.
Oczywiście, mój Bastianie.
Sięgnij gwiazd, a wszystkie twoje sny spełnią się. Uwierz w nie jak my.
Południowa wyrocznio!
Ziemskie dziecko w fantazjanie przepowiednia się dopełnia. Chcesz ocalić cesarzową?
Tak!
Bastian! Bastian! Ratuj! Powiedz moje nowe imię, bo inaczej cała fantazjana zginie!